W narożniku czerwonym Adil Aslanov, Sako Gdańska, w narożniku niebieskim brat Grzegorza Sylwester Kozłowski.
Rzeszów oraz Stanisław Zadykowicz, O Z B Białystok.
Sędziowie punktowi już gotowi, sędzia ringowy gotowy, więc możemy rozpocząć trzeci finał, tym razem kategoria pięćdziesiąt sześć kilogramów.
Ring wolny, starcie pierwszy.
Na razie wszyscy, obaj zawodnicy czujni. Czujny również sędzia ringowy, który pierwsze uwagi posłał w stronę Adila Aslanowa. Sędzia chyba wskazuje, że Adil Aslanov przepycha zawodnika, jest to już druga uwaga. Teraz uderzył Aslanov. Przypominam, w kasku czerwonym. Próba lewego sierpowego Sylwestra. Samym lewym prostym postarał się popracować Aslanov. Tym razem sędzia prosi o zachowanie ciszy w narożniku czerwonym. Sylwester Kozłowski we wczorajszym półfinale pokonał niejednogłośnie Mateusza Mazika z Raszkielce. Z kolei Aslanov również niejednogłośnie zwyciężył Michała Smerdel z Gwarka Łęczna.
Ani jednemu, ani drugiemu nie było łatwo w półfinale. Ale dzięki temu, dzięki tej ciężkiej pracy dotarli do finału i będą rywalizowali o złote medale. Mamy przerwę pomiędzy pierwszą rundą. Trzeci pojedynek dzisiejszego dnia. Obsada sędziowska jest następująca. W ringu Eligiusz Komarowski z Poznania, a punktują Artur Gołuch, Rafał Komar i Zbigniew Zagrodnik. Wyżej głowa. Uwaga skierowana w stronę Kozłowskiego. Adil Aslanov ma bić serią. Takie są podpowiedzi. Seria złożona z trzech uderzeń. Na razie trochę mamy klinczu, trochę przepychanek. Ale teraz dobra seria, tak jak właśnie krzyknął ktoś z narożnika, trzy uderzenia. No i widzimy, sędzia Komarowski odsyła, odsyła sekundantów Aslanowa. Przestrzelił Kozłowski, ale teraz trafił. Jeszcze raz prawą ręką. Dał się we znaki Aslanowowi. Poluje na ten lewy sierp. Zawodnik Gwardii Warszawa, to widać. Daje się to odczuć.
O, teraz mamy przerzuty rodem z jiu-jitsu chyba. Grzegorz Kozłowski przerzucił Aslanowa, ale trzeba przyznać, że Aslanow trochę wszedł mu pod ramię. Przed chwilą zaiskrzyło, zobaczymy, czy w ringu też będą szły iskry. Teraz ładna kombinacja Aslanowa. I teraz bardzo mocne uderzenie Kozłowskiego lewym sierpem, tak jak już wspominałem. Sędzia po y, powiedział Kozłowskiemu, że ma podnieść głowę, to jest ostatnia uwaga. W następnym przypadku będzie już ukarany odjemnym punktem. Rozruszał nam się ten pojedynek, coraz więcej emocji. Sędzia Komarowski momentami przejmuje inicjatywę. I druga runda za nami.
Zapraszam druga runda walki finałowej wagi pięćdziesiąt sześć kilogramów pomiędzy Adil Asłanow Sako Gdańsk, narożnik czerwony, a Sylwester Kozłowski, Gwardia Warszawa, narożnik niebieski.
Przypominam, że jest to pięćdziesiąt sześć kilogramów. Poznamy trzeciego złotego medalistę dzisiejszego GrandPrix w Grudziądzu, ale jeszcze trzy minuty.
Po zakończeniu tej walki finałowej nastąpi dekoracja finalistów wagi pięćdziesiąt dwa kilogramy i proszę o przygotowanie się do dekoracji.
Miejmy nadzieję twardej konfrontacji za nami, bo ta druga runda, drugie starcie mogło się podobać. Zwłaszcza końcowe fragmenty.
Grzegorz Kozłowski, Gwardia Warszawa, Grzegorz Bryndra, Bryndra kontra Elbląg, Krystian Pawlikowski, Zagłębie Konin oraz Sebastian Bartnik, Czarni Słupsk. A zawodników dekorować będzie Krzysztof Chojnacki, wiceprezes Kujawsko-Pomorskiego Okręgowego Związku Bokserskiego. I po dokonaniu dekoracji poprosimy do ringu prezesa P Z B pana Rybickiego, sędziego głównego pana Filipka i pana Kicińskiego.
Widzimy w narożniku Aslanowa, Sako Gdańsk.
Ring wolny, starcie trzecie.
I starcie trzecie rozpoczyna się. Słyszymy z trybun w kierunku Aslanowa haraszo, haraszo, czyli dobry boks. I teraz bardzo dobra akcja Kozłowskiego i natychmiast odpowiedź Aslanowa. Zobaczmy. Może się to podobać. Myślę, że niepotrzebnie sędzia przerywa ten pojedynek za często. Przez to robi nam się szarpana walka, uderzenie w tył głowy Kozłowskiego. To było niebezpieczne. No i widzimy znowu sędzia Komarowski w głównej roli. Ale to nie on ma być głównym aktorem tego widowiska, nie zapominajmy o tym.
Teraz bardzo dobra akcja Kozłowskiego. Coraz lepiej się czuje, wrażenie takie odnoszę, że im dłużej ten pojedynek trwa, to tym lepiej Kozłowski boksuje, wchodzi lepiej w półdystans. Może to jest po prostu bokser tego rodzaju, który potrzebuje chwilę, chwilę, żeby wejść w odpowiedni rytm. Rozpiął się kask Aslanowa i wznawiamy ostatnią, przypominam, decydującą rundę. Ładny lewy prosty w wykonaniu Aslanowa i zwarcie. W zwarciu lepiej czuje się Kozłowski. To jest chyba u nich rodzinne, bo jego brat Grzegorz również najlepiej boksował w półdystansie w zwarciu. Jeszcze raz odesłanie Aslanowa do narożnika, tym razem chyba nos krwawił, ale widzimy, że już nie ma śladów, więc można walczyć dalej. Szkoda, że to już ostatnia runda, bo naprawdę coraz lepiej prezentują się główni bohaterowie kategorii do pięćdziesięciu sześciu kilogramów. I teraz lewy sierpowy w wykonaniu Kozłowskiego, któryś już raz w tej rundzie. Ten właśnie cios wchodzi czysto. No i koniec. Naprawdę brawa dla zawodników, bo mieliśmy kolejną dobrą walkę podczas finałowej serii GrandPrix w Grudziądzu.
Finałowej walce Adil Asłanow, Sako Gdańsk, narożnik czerwony, a Sylwester Kozłowski, Gwardia Warszawa, narożnik niebieski.
Widzimy Kozłowskiego. Zawodnik Gwardii Warszawa, przypominam, Aslanov to Sako Gdańsk.
Po rozegraniu dwóch turniejów najmniej walczył, największą ilość punktów w tej kategorii wagowej zgromadził Michał Smerder, Warek Łęczna, szesnaście punktów oraz Dawid Oborski, Energetyka Lublin, czternaście.
A po tym pojedynku po raz kolejny czekają nas duże emocje, bo zobaczymy w ringu Dawida Michelusa z Mateuszem Ptasińskim.
A ogólnie w tej wadze Za chwilę poznamy kolejnego zwycięzcę rozgrywek o Puchar P Z B.
Ale to za moment. Najpierw poznajmy zwycięzcę tej walki.
Narożnik Kozłowskiego zadowolony, trener w dobrym nastroju. Czyżby wietrzył zwycięstwo?
A w zakończonym pojedynku finałowym stosunkiem głosów dwa do jednego zwyciężył Sylwester Kozłowski.
Ponownie stosunkiem głosów dwa do jednego zwycięża Sylwester Kozłowski, Gwardia Warszawa. Także pomścił niepowodzenie brata i sam zdobył złoty medal. Ale przypominam, dwaj bracia Kozłowscy na naj... Dzisiaj wystąpili w finale. Grzegorz pięćdziesiąt dwa kilogramy srebro, Sylwester pięćdziesiąt sześć złoto.
Pierwsze miejsce Grzegorz Drynda,
Bardzo udany występ braci.
zawodników do dekoracji. Drugie miejsce Grzegorz Kozłowski, Gwardia Warszawa. Trzecie miejsce Krystian Pawlikowski, Zagłębie Konin. Drugie, trzecie miejsce Sebastian Bartnik, Czarny Słupsk.
Chyba Adil Aslanov jest niepocieszony, jeszcze nie chce zejść z ringu.
A zawodników Krzysztof Chojnacki, wiceprezes Kujawsko-Pomorskiego Okręgowego Związku Bokserskiego.
Sędzia zwraca uwagę, że pora opuścić ring. Widzimy teraz Aslanowa. Nie wiem, czy jest niezadowolony, czy może nie dowierza. Dość niecodzienny obrazek, trzeba przyznać. No ale po namowach jednego z pięściarzy Sako Gdańska, Aslanov postanowił jednak ring opuścić.